Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Zrobię dziś dla Was, moi drodzy, czytanie tygodniowe od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego grudnia bieżącego roku. Zaczynamy od osób spod znaku bliźniąt. Dobrze, czytanie tygodniowe dla osób spod znaku bliźniąt. Dobrze, szanowni Państwo, energetycznie wchodzicie bardzo ładnie, jest karta świata, więc no dosłownie świat będzie przed Wami stał otworem, moi drodzy. Może być coś takiego, że będziecie chcieli coś dokonywać w tym tygodniu w swoim wyglądzie, w swoim wizerunku. Może niektórzy z Was będą zmieniać fryzurę, będą zmieniać makijaż, czy w ogóle zmienią styl ubierania się, tak? Tutaj tak bardzo się fajnie pokazuje. Dla innych, moi drodzy, ten tydzień może być tygodniem, gdzie będziecie wyruszać, wyjeżdżać gdzieś daleko. Niektórzy z Was mogą naprawdę wyruszyć daleką podróż za granicę. Inni mogą dosłownie przelecieć się samolotem po to, żeby odwiedzić rodzinę, bądź żeby wrócić do rodziny. Też tak może być, moi drodzy. Duże bardzo zmiany w tym tygodniu będą u Was, bo jest koło fortuny. Przychodzą do Was zmiany, moi drodzy. Przychodzą do Was odwiedziny z daleka. Wy możecie daleko wyruszać, bardzo ładnie. Pod względem pracy i finansów przychodzą do Was wiadomości. Jeżeli do tej pory staraliście się o pracę, jesteście osobami bezrobotnymi, składaliście dużo wniosków mm, o tą pracę, rozzwanialiście się, rozpisywaliście się, moi drodzy, może Was naprawdę świetny prezent na święta spotkać taki, że możecie otrzymać wiadomość względem pracy. W ogóle jakieś wiadomości względem pieniędzy, finansów do Was w tym tygodniu przychodzą. Tak to może być. Moi drodzy, jeżeli wierzycie w możliwość gier losowych, spróbujcie, zagrajcie, pokazuje się karta wygranej, a nuż może które, komuś z Was się uda, tak? Co ja mogę Wam tu jeszcze powiedzieć? Pod względem pracy też jest fajnie. Moi drodzy, wydatki mieliście w ostatnim tygodniu bardzo duże. W tym tygodniu też jeszcze wydatki będą Was czekać, dlatego jeżeli tylko możecie, to próbujcie ym, tak zagospodarować pieniędzmi, że wyznaczajcie sobie cel y, Waszego wydatkowania. Dosłownie bierzcie kartkę, róbcie listę, spisujcie to, co będzie Wam najbardziej potrzebne. Tak to się tu pokazuje, taka mała wiadomość dla Was ostrzegawcza. Ale ogólnie stabilizacja będzie, naprawdę. Nie będzie aż tak bardzo źle. Bywają gorsze karty, a tu u Was nie jest tak źle, naprawdę. Pod względem uczuć i emocji bardzo fajnie tutaj się pokazuje. Będziecie zbierać żniwo swojej ciężkiej pracy. Gdzieś może włożyliście jakąś energię w to, żeby ktoś Was bardziej kochał, żeby ktoś Was bardziej doceniał. Może staraliście się o dopracowanie w związku, może dużo od siebie daliście, może wśród rodziny staraliście się, żeby ta rodzina Was bardziej doceniała, żeby Was bardziej szanowała. Moi drodzy, zbieracie w tym tygodniu żniwo tego. Będziecie zadowoleni, będziecie przeszczęśliwi, będziecie przez kogoś odwiedzani. Może być też tak, że Wy kogoś odwiedzicie. Tutaj pokazuje się pod względem rodziny i uczuć i emocji bardzo ładnie. Duże bardzo zmiany, fajne, pozytywne zmiany w rodzinie, fajne, pozytywne zmiany w uczuciach, w emocjach. Moi drodzy, w utrudnieniu troszeczkę macie y, siłę, waszą siłę witalną. Gdzieś będziecie czuli, że w tym tygodniu tracicie, tracicie tą moc i tą siłę witalną. Gdzieś po prostu dużo od siebie daliście, może te porządki, może te przygotowania do świąt, albo cokolwiek innego. I tutaj ta siła będzie od Was odchodzić. Jaka jest dla Was karta rady w dziesiątce kielichów? Otwierajcie się na uczucia, otwierajcie się na stosunki rodzinne, bądźcie tacy prorodzinni, uśmiechnięci, zadowoleni. Ja Wam tego bardzo mocno, moi drodzy, życzę. Życzę Wam udanego, spokojnego tygodnia i wesołych świąt. Do usłyszenia, pa! Zapraszam teraz osoby spod znaku wagi na czytanie tygodniowe od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego grudnia bieżącego roku. Dobrze, moi drodzy, energetycznie wchodzicie z piątką mieczy, więc no gdzieś będziecie czuli, czuli, że wygraliście, że Wam coś się udało, że przechytrzyliście kogoś, że w tym boju, w tej walce, w tej kłótni, bądź w tej konkurencji przechytrzyliście tak kogoś, że Wy jesteście na pozycji zwycięskiej. Bardzo tutaj fajnie się pokazuje, moi drodzy, będziecie zadowoleni w tym tygodniu ogólnie, energetycznie wchodzicie. No tak, zadowoleni, zadowoleni, trzeba tak powiedzieć, tak? Pod względem pracy i finansów, moi drodzy, co się mogę Wam tu powiedzieć? No jakie zadowolenie u Was będzie? Będziecie mieli te pieniądze na święta, na prezenty i tak dalej. Może być coś takiego, że no nie do końca z jakiegoś legalnego źródła te pieniądze do Was napływały, do Was napłyną. Może być tak, coś takiego, że gdzieś no jakaś manipulacja była, tak? Kimś bądź czymś, ale w gruncie rzeczy pieniądze przy Was są, stabilizacja jest, zadowolenie jest. Pod względem pracy jakaś fajna atmosfera w pracy, naprawdę jakieś, może być coś takiego, że nie wiem, spędzicie yy, ten czas w pracy fajnie, może dostaniecie zwolnienie i będziecie zadowoleni, będziecie mogli z rodziną spędzić yy, ten tydzień. W każdym razie na poziomie pracy i finansów jest ok, naprawdę jest ok. Pod względem uczuć i emocji energia taka będzie wyrównania. Wy, jeżeli Wy zainwestujecie w uczucie i Wy dużo od siebie dacie w związku, to ta energia do Was powróci, te wzajemne dawanie i branie. Dajcie dużo od siebie, a powróci to do Was ze zdwojoną siłą, moi drodzy. Cóż ja mogę Wam tu jeszcze powiedzieć? Niektórzy z Was mogą w tym tygodniu przeżyć Ognisty romans, bo jest karta diabła, namiętność. Tu może być coś takiego, że na poziomie związku i uczucia i emocji, moi drodzy, będzie ta namiętność, będzie to zadowolenie, będzie to ogromne uczucie. To może być dla osób, które są w związkach. Również może być też coś takiego, że ktoś z Was może dosłownie, nawet będąc w związku, przeżyć fascynujący romans. Też tak może być. Ale to tylko dla niektórych z Was, moi drodzy. Cóż ja tu mogę Wam jeszcze powiedzieć? Będziecie obdarowywać kogoś. Mi tu się pokazuje, że pojedziecie do kogoś w odwiedziny i jakimś dzieciom, dzieciom, wnukom dacie jakieś pieniądze i te dzieci będą się cieszyć. Może być coś takiego. Może być też coś takiego, że Wy otrzymacie jakiś prezent, drobny prezent od kogoś i będziecie z tego tytułu bardzo zadowoleni, moi drodzy. Troszkę w utrudnieniu będzie współpraca, współpracowanie z kimś w tym tygodniu. Gdzieś ktoś będzie od Was wymagał jakiejś pomocy, współpracy, no Wy tak nie za bardzo będziecie od siebie coś dawać. Tak to się tu pokazuje. Ogólnie myślę, że bardzo fajny i taki bardzo w miarę pozytywny tydzień się Wam zapowiada. Możecie fajnie w miłej atmosferze spędzić święta, gdzie będziecie się radować, cieszyć. Uważajcie na manipulacje, nie manipulujcie, nie okłamujcie. Uważajcie również na manipulatorów, którzy lubią władać słowem, którzy lubią kłamać. Jaka jest dla Was karta rady w asie denarów? Moi drodzy, otwierajcie się na nowe początki. Bądźcie komunikatywni w tym tygodniu, bądźcie otwarci i po prostu bądźcie śmiali, tak? Może być tak, że jakaś do Was propozycja pracy albo współpracy z kimś przyjdzie. Zastanówcie, pomyślcie się nad tym, może warto byłoby w to wejść. Ja Was bardzo gorąco i serdecznie pozdrawiam. Życzę Wam spokojnego, udanego tygodnia i wesołych świąt. Do usłyszenia, pa! Zapraszam teraz osoby spod znaku wodnika na czytanie tygodniowe od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego grudnia bieżącego roku. Energetycznie wchodzicie bardzo ładnie. Ten tydzień będzie tygodniem domu, tygodniem rodziny, moi drodzy. Dużo będziecie Wy od siebie dawać, będziecie chcieli pomagać w domu, tak, w rodzinie. Taki no tydzień zapowiada się naprawdę silnie energetycznie. Wy by tacy będziecie bardzo prorodzinni w tym tygodniu, tacy otwarci dla dzieci, otwarci dla wnuków, otwarci dla waszych bliskich, dla partnerów, dla partnerek i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ładnie, bardzo pozytywnie. W pracy i w finansach, moi drodzy, tu jest karta bramy, tu jest karta dziesiątki mieczy. No jest źle, te wydatki dość mocno uderzyły w wasze portfele, jakieś trudności, duże wydatki, ale to, moi drodzy, będzie od was odchodzić. Musicie to przezwyciężyć, musicie w jakiś sposób przetrwać to, ten kryzys, to takie poczucie, że dużo straciliście tych pieniędzy, ale przyjdzie, przyjdzie do Was coś nowego, naprawdę. Postarajcie się puścić tą energię, tą negatywną energię, bo przychodzi do Was stabilizacja. Jeżeli Wy staracie się o pracę, to może być coś takiego, że w tym tygodniu możecie dostać propozycję pracy, a jeżeli to nie chodzi o pracę, to jakąś stabilizację finansową, mogą jakieś pieniądze do Was napłynąć w tym tygodniu. Też tak może być, moi drodzy. Myślę, że ogólnie pod względem pracy i finansów nie będzie źle, naprawdę. W uczuciach i w emocjach fajne nowe początki, stabilizacja uczuciowa, stabilizacja emocjonalna. Wy dużo będziecie od siebie dawać, Wy dużo będziecie w uczucie wkładać, moi drodzy. Wy dużo tacy będziecie, będziecie okazywać duże uczucia, ale to takie będą konkretne, stabilne uczucia u Was, naprawdę bardzo pozytywnie. Pod względem kontaktów międzyludzkich również może być tak, że będą Was ludzie odwiedzać. Czas świąt będziecie bardzo fajnie spędzać. Może być też coś takiego, że Wy gdzieś wyruszycie do kogoś, Wy będziecie chcieli święta gdzieś spędzić z kimś. I tu się pokazuje bardzo ładnie, naprawdę, na poziomie uczuć, emocji, bliskości z rodziną, z przyjaciółmi, bardzo ładnie. Moi drodzy, bardzo mi się podoba, bo odchodzi od Was poczucie strachu, odchodzi od Was poczucie kryzysu, poczucie lęków, poczucie depresji, koszmary se-, senne, poczucie beznadziei życiowej. To od Was w tym tygodniu odchodzi bardzo ładnie. Przychodzi do Was stabilność, przychodzi do Was mocna, silna energia. Wy tacy będziecie osadzeni mocno, silnie, na bardzo silnym, na bardzo mocnym fundamencie. Będziecie zadowoleni z życia, wy będziecie wiedzieli, czego wy chcecie, wy, wy będziecie z czymś ruszać naprzód. Tu się pokazuje bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Jaka jest dla Was karta rady w szóstce mieczy? Moi drodzy, w-, udajcie się w tą podróż. Czy to będzie podróż taka prawdziwa, fizyczna, za pracą, za czymś nowym, czy to będzie Wasza podróż mentalna, wnikająca w Was samych, w Wasz głąb, w głąb Waszej duszy. Poddajcie się tym zmianom i wyruszajcie w tą podróż. Ruszajcie, moi drodzy, naprzód w tym tygodniu. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę Wam spokojnego tygodnia i wesołych świąt. Do usłyszenia. Pa! Zapraszam teraz osoby spod znaku Raka na czytanie tygodniowe od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego grudnia bieżącego roku. Osoby spod znaku Raka. Bardzo ładnie energetycznie, moi drodzy, wchodzicie. Naprawdę jest karta słońca. Tacy radośni w tym tygodniu będziecie, bardzo optymistyczni będziecie. Będzie Wam światełko przy-, przyświecać Na każdym etapie Waszego życia jakaś radość w Was będzie, jakaś siła, jakaś moc. Będziecie chcieli spełniać swoje marzenia, marzenia innych. Tu bardzo ładnie się pokazuje, moi drodzy. Pod względem pracy i finansów, no jakieś wydatki, duże powiedziałabym, wydatki w tym tygodniu będą Was czekać. Być może na prezenty, być może na, na potrawy, na, na, na tą gościnę świąteczną. Tu się pokazuje, moi drodzy. Co ja mogę Wam jeszcze powiedzieć? Pod względem pracy może być coś takiego, że niektórzy z Was dostaną wypowiedzenie pracy albo sami złożycie wypowiedzenie z pracy, bo będziecie chcieli wyruszyć po nowym roku w coś nowego. Też tak może być. Pod względem uczuć i emocji, tu mi się pokazuje, że Wy będziecie bardzo uczuciowi w tym tygodniu, tacy bardzo emocjonalni, tacy empatyczni, wrażliwi. Będziecie obdarowywać swoje partnerki, swoich partnerów ogromnym uczuciem, ogromną wrażliwością. Coś się będzie w Waszym życiu manifestować, coś się będzie w Waszym życiu zmieniać pod względem uczuciowym i emocjonalnym. Dla osób, które są osobami wolnymi, dla singli, moi drodzy, jest nadzieja, że w tym tygodniu możecie spędzić fajnie czas z kimś, z jakąś osobą znaną Wam. Wy tą osobę znacie, Wy jej nie do końca doceniacie. Ta osoba okazuje się, że mogłaby być waszym, waszą partnerką, partnerem docelowym, tylko Wy musicie, moi drodzy, wyjść z jakiegoś kryzysa, z, z jakiegoś kryzysu, z jakiegoś poczuciu bez, poczucia beznadziei na poziomie głowy. Wy powinniście odrzucić te negatywne myśli, wy powinniście zakończyć ten etap dziesiątki mieczy, odrzucić to od siebie, po to, żeby coś do Was fajnego, nowego przyszło, moi drodzy. Czyli krótko mówiąc, dla osób wolnych jest nadzieja, że w tym tygodniu moglibyście być z kimś Wam przeznaczonym, tylko wszystko zależy od Was. Ruch zależy od Was w tym tygodniu. Co ja mogę Wam tu jeszcze powiedzieć? Pod względem kontaktów międzyludzkich, moi drodzy, tu będzie bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Wyruszacie gdzieś do kogoś na święta na początku. Później yy, powiedzmy sobie, następnego dnia ktoś do Was przyjeżdża na święta. Tu będzie zadowolenie, tu będzie alkohol, tu będzie jedzenie, tu będzie sytość, tu będzie radośnie, tu będzie bardzo fajnie. Moi drodzy, yy, cóż mogę Wam jeszcze powiedzieć? Yy, Jakieś trudności, które od dłuższego czasu gdzieś Wam towarzyszyły na poziomie Waszej głowy, w Waszych myślach, jakieś sprawy, może urzędowe, może jakieś sprawy z kimś, jakieś y, toczenie boju z kimś, na słowa, walka o coś, to od Was odchodzi w tym tygodniu. Wy się czujecie zadowoleni, Wy się czujecie spełnieni, Wy kończycie relacje z kimś, znajomość z kimś, jakiś kontakt z kimś, kończycie po to, żeby w Waszym życiu zaczęło się lepiej wieść. Bardzo ładne, bardzo pozytywne czytanie.
Jaka jest dla Was rada w karcie cesarza, moi drodzy? Odważni bądźcie. Odważni i taką energię taką ojcowską pokazujcie dla innych, a Wy, drogie panie, taką energię silną pokazujcie dla innych. Po prostu bądźcie silni w tym tygodniu, bądźcie tacy konkretni, bądźcie sobą, dosłownie, bądźcie, moi drodzy, sobą. I ja Wam tego bardzo życzę. Życzę Wam spokojnego tygodnia, udanego tygodnia i wesołych świąt Wam życzę. Do usłyszenia, pa! Zapraszam teraz osoby spod znaku Skorpiona na czytanie tygodniowe od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego grudnia bieżącego roku. Dobrze, moi drodzy, <clears throat> energetycznie wchodzicie z kartą siódemki buław. Od czegoś będziecie się odgradzać, nie będziecie chcieli z kimś współpracować, nie będziecie chcieli komuś pomagać, to jest dla niektórych z Was. Natomiast dla innych z Was, moi drodzy, może być coś takiego, że będziecie przyjmować pozycję obronną, jak trzeba będzie, to będziecie bronić swoich praw, swoich racji, swoich przekonań, swoich argumentów. Też tak może być w jakiejś tam sprawie, tak? Czy w sprawie, nie wiem, wyjazdu na święta do kogoś, czy w sprawie kogo zaprosić, czy w sprawie, nie wiem, kupienia ostatniego prezentu dla kogoś. Tak to się tu pokazuje. Pod względem pracy i finansów jest fajnie, jest ok, jest stabilizacja, pomimo wydatków, przypływy do Was też będą w tym tygodniu napływać, może jakieś wypłaty, może jakieś nie wiem co, ale pieniądze są, stabilizacja jest. Jesteście, moi drodzy, w tym tygodniu pod względem pieniędzy zadowoleni. W pracy również dla osób, które pracują, które spełniają się zawodowo, też jest fajna energia, pozytywna energia. Pod względem uczuć i emocji bardzo ładnie, bardzo fajnie. Pięknie emocjonalnie wchodzicie, dużo od siebie w związku dajecie, jest takie zawarcie przymierza z przeszłością, moi drodzy, zamykacie trudne, bolesne sprawy, jeżeli, jeżeli jakieś u Was były, to już do tego nie powracacie, dużo miłości od siebie dajecie, takiej wzajemnej miłości, wzajemnego adorowania się. Tutaj jest bardzo pozytywna energia, naprawdę w związkach, w uczuciach jest pięknie, słoneczko Wam przyświeca, dużo radości, dużo miłości, moi drodzy, jest energia y, ciąży, jest energia dziecka, więc jeżeli planujecie, śmiało działajcie, jeżeli nie, miejcie to, moi drodzy, na uwadze, przyjmijcie to jako ostrzeżenie. Dla osób, które są osobami wolnymi, y, dla singli, moi drodzy, jest nadzieja, że moglibyście w tym tygodniu poznać kogoś do związku, osobę bardzo stateczną, osobę bardzo stabilną finansowo, osobę dojrzałą, starszą dużo od Was, tylko Wy musicie z tą inicjatywą wyjść. Rozglądajcie się wokół siebie, bo taka osoba gdzieś wkoło Was jest.
Moi drodzy, cóż mogę Wam tu jeszcze powiedzieć? Może być coś takiego, że ktoś do Was może nie dotrzeć w tym tygodniu, że będziecie planowali z kimś święta, wyczekujecie kogoś z rodziny, ten ktoś może po prostu nie dotrzeć i może być coś takiego, że miejsce tej osoby będzie przy stole wolne. To tylko taka mała informacja dla niektórych z Was. Dobrze, jaka jest dla Was karta rady w, w karcie Królowej Mieczy? Moi drodzy, bądźcie tacy zdecydowani, konkretni w tym tygodniu i tacy opierajcie się mm, o swoje argumenty, tak? Tacy bądźcie, mm, jakby Wam to powiedzieć, silni. Silni i nie zmieniajcie zdania. Jeżeli twardo przy czymś stoicie, to trzymajcie tej swojej racji się, tak? Tak tutaj się pokazuje. Ja Was bardzo serdecznie, moi drodzy, pozdrawiam. Życzę Wam spokojnego, udanego tygodnia, wesołych świąt. Do usłyszenia, pa! Zapraszam osoby spod znaku ryby na czytanie tygodniowe od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego grudnia bieżącego roku. Dobrze. Dobrze, moi drodzy, energetycznie wchodzicie bardzo ładnie, bo jest rycerz denarów, więc no dużo będzie się u Was dziać. Wy tacy będziecie zaangażowani w tym tygodniu. Jakieś takie nagłości, szybkości. Może być tak, że Wy się będziecie gdzieś przemieszczać, dużo będziecie jeździć, załatwiać. Może być też tak, że będziecie po prostu do rodziny wyjeżdżać. Albo no, jakaś taka nagłość, szybkość działania, dużo energii będzie takiej, jakbym to powiedziała, od Was wypływającej. Dużo będziecie musieli w tym tygodniu od siebie dać. Pod względem pracy i finansów nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Te wydatki jako takie są u Was dosyć duże, ale stabilność finansowa też jest. Jakieś fajne, pozytywne wiadomości mogą do Was napływać względem pieniędzy, względem finansów. Jakieś takie otrzymanie, możecie otrzymać coś od kogoś. Może być to również też um, jakiś otrzymany prezent, tak? Wiadomo, czas świąt, więc prezenty, obdarowywanie się wzajemne. Tu bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Moi drodzy, pod względem uczuć i emocji i tych kontaktów międzyludzkich jest karta wieży. Doskonale wiecie, co ta karta oznacza. No coś tu będzie rozpadać się, coś tu nie będzie funkcjonować tak, jak wy to byście sobie, tak jak wy byście tego chcieli. Może być coś takiego, że współpraca z kimś nie będzie szła. Może być coś takiego, że ktoś nie będzie Wam chciał w domu pomagać, nie będzie Wam chciał pomagać przy gotowaniu, przy tych ostatnich porządkach. I tutaj możecie tak ostro się na kogoś zdenerwować i tak no parę ostrych słów tu może paść u Was w stosunku do kogoś. Może być coś takiego.
Ale ogólnie nie jest źle, ogólnie fajnie, miło te, te święta spędzicie, będziecie bardzo zadowoleni, będzie dużo gościnności, dużo sytości, uważajcie na alkohol, bo alkoholu też będzie. Jeżeli to nie Wy, to po prostu u Was, wokół wa-, w Waszych, przy osobach, które są Wam bliskie. Też tak może być, ten alkohol tutaj może być w nadmiarze wypity. To jest takie małe ostrzeżenie. Ogólnie, moi drodzy, myślę, że bardzo fajne, bardzo pozytywne e, czytanie. No taka fajna, na, naprawdę fajna ogólnie energia, taka ta wrażliwość będzie w Was, ta empatia będzie w Was, dużo będziecie chcieli od siebie w tym tygodniu dać, będziecie się bardzo starać, żeby, żeby te święta wypadły bardzo fajnie, bardzo ładnie, żeby wszystko było dopracowane na ostatni guzik, będziecie się bardzo starać, troszkę będziecie czuć się przemęczeni, pod koniec tygodnia takie poczucie przemęczenia w Was będzie, ale ogólnie naprawdę bardzo fajne czytanie. I jaka jest dla Was karta rady w karcie Kochankowie, moi drodzy? No bądźcie konkretni w tym tygodniu, tak? Konkretnie działajcie, tacy zdecydowani bądźcie, szybciutko podejmujcie de- decyzje, nie zastanawiajcie się długo nad niczym i ruszajcie naprzód. Ja Was, moi drodzy, bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę Wam spokojnego, udanego tygodnia i przede wszystkim wesołych świąt. Do usłyszenia, pa!